Witajcie kochani. Dzisiaj chciałabym poruszyć z Wami temat zaburzeń afektywnych u osób starszych. Jeśli chodzi o definicję osób starszych, zazwyczaj myślimy tu o osobach w wieku poproduktywnym, czyli po sześćdziesiątym piątym roku życia. Ale depresja często rozwija się u tych osób nawet już po czterdziestce lub po pięćdziesiątce. Należy przede wszystkim powiedzieć, że zaburzenia afektywne osób starszych to jest sprawa bardzo, bardzo powszechna i o wiele bardziej powszechna niż może nam się wydawać. Ponieważ często te zaburzenia nie są w ogóle diagnozowane lub też, jeśli nawet zaczynają być, to są bardzo ciężkie do zdiagnozowania, ponieważ często zaburzenia afektywne osób starszych nie jakby wyczerpują wszystkich tych mm, punktów, które są konieczne do spełnienia, żeby zdiagnozować na przykład depresję czy manię. Często to, co mamy w D S M-ie czy w I C D, nie do końca pokrywa się z tym, jaki jest realny obraz choroby u osoby starszej, dlatego często diagnozuje się choroby afektywne mm, jakieś takie niezidentyfikowane bardziej lub tak zwane nieokreślone, ponieważ jest to dosyć płynne. To, co najczęściej występuje u osób starszych, to jest dystymia. Dystymia, i podlinkuję Wam na końcu, ponieważ robiłam o tym materiał, to jest taka tak zwana lekka forma depresji, bardzo przewlekłej. I o dystymii możemy mówić, jeżeli występuje obniżony nastrój dłużej niż przez dwa lata. Jest to opcja wyraźnie obniżonego nastroju, gdzie człowiek nie ma na nic ochoty, jest bardziej apatyczny, odstawia swoje hobby, ogólnie po prostu jest cały czas przygnębiony. Zresztą, jak już mówiłam, nie będę się rozwodzić nad tym, filmik o dystymii Wam załączam na koniec. Jeśli chodzi o zaburzenia afektywne, standardowo mamy opcję, że mogą to być zaburzenia depresyjne lub maniakalne. O depresyjnych mówimy wtedy, kiedy jest to nastrój obniżony, o maniakalnych wtedy, kiedy jest podwyższony, często również z drażliwością, czyli nie zawsze ktoś po prostu jest bardzo wesoły, ale jest drażliwy, jest pobudzony, jest gadatliwy, ma zaburzenia apetytu, ma zaburzenia snu, często związane z deficytami tego snu. Ma różne dziwne pomysły, może też cierpieć na mm, jakieś epizody psychotyczne z tym związane. Natomiast jeśli chodzi o mm, zaburzenia depresyjne, to co występuje u osób starszych najczęściej, to jest anhedonia, czyli niemożność odczuwania szczęścia z jakiegokolwiek powodu, czyli generalnie ludzi przestają cieszyć rzeczy. E, brak aktywności, czyli ogólnie ograniczona jest aktywność do minimum, często jest to związane ze spadkiem w ogóle możliwości psychoruchowych, ze spowolnieniem psychoruchowym, czy jest ciężej wstać, ciężej się poruszać, ma się wrażenie, jakby dwie kule były przyczepione do nóg.
Co jeszcze? Zaburzenia funkcji cyklicznych, czyli właśnie zaburzenia snu. Często u osób starszych z bardzo wczesnym wstawaniem i przy tym z poczuciem wyczerpania i lęku. To jest gdzieś tam istotne. I bardzo częste są reakcje somatyczne. U starszych osób często są to bóle w bardzo różnych miejscach. Jest to ciężkie do zdiagnozowania dlatego, że u starszych osób często współwystępują inne choroby i bóle jakby są uzasadnione z powodu innych schorzeń. No ale jednak mogą też być wynikiem po prostu somatów związanych z depresją. Często wtedy te osoby po prostu są obolałe ogólnie, ospałe, apatyczne, zmęczone. Co jeszcze? Są smutne. Smutek jednak w depresji występuje często. Przygnębienie. Jak już mówiłam, no, spadek zainteresowań tym, czym wcześniej te osoby się zainteresowały. Co jeszcze spada? Spadają możliwości poznawcze. Ciężej się myśli ogólnie, ciężej się wyraża, ciężej się dobiera słowa. Często osób starszych ludzie uważają, że to jest związane z demencją postępującą, a nie na przykład z depresją. To jest często mylone, że ach, o, gubi słowa, bo po prostu jest już stary. Nie ma siły się podnieść, bo po prostu jest już stary. Czasami jest to wynik po prostu depresji. Spada poczucie własnej wartości. To też jest dosyć istotny punkt. Starzy ludzie ogólnie mają problemy z poczuciem własnej wartości, bo są w wieku poproduktywnym, bo dzieci już ich nie potrzebują, bo nie mają już pracy, w której mogą się realizować, bo są słabsi fizycznie, bo do, wiele rzeczy im doskwiera, bo kiedyś mogli dźwignąć, a teraz nie mogą, bo mogli biec, a nie mogą. To w ogóle powoduje spadek ich właśnie yy, własnej wartości i to też wpędza ich w depresję. Że tak naprawdę nagle przestają się po prostu czuć potrzebni, tak jakby wypadli z zakrętu życia. Byli cały czas w siodle, a teraz już nie są. Więc to powoduje depresję i załamanie u osób starszych. Wtedy należy na to zwracać uwagę. Co jeszcze? Zahamowanie albo niepokój, również psychoruchowy, tak? Czyli właśnie niektóre osoby są bardziej pobudzone. Żeby nie była sobie tak zerkam w notatki, żebym niczego nie pominęła, bo te wszystkie symptomy są tak naprawdę ważne. No i jak już mówiłam, zaburzenia snu i łaknienia. Co jest jeszcze ważne? U osób starszych jest to kwestia lęku. Lęk w przypadku seniorów wygląda troszkę inaczej. Nie jest to tylko odczucie lękowe, tak jak u osób młodych, ale jest to dodatkowa rzecz. Jest to jakby somatyzacja bardzo mocna tego lęku. Czyli bardzo się przejawia w ciele. I co jest ciekawe, lęk u osób starszych przejawia się nadmiernym zmęczeniem, często dusznościami, czyli wrażenie, że <gasps> nie mogę oddychać, mimo że nie ma powodu. Często występuje też hiperwentylacja wtedy, czyli szybkie, bardzo szybkie i płytkie oddychanie, pojawia się za dużo tlenu.
Jest to niezdrowo tak naprawdę. Potliwość, bóle, również bóle, yy, czyli taka no, typowe somaty, tak? Yy, I rozstrój żołądka, czyli trochę tak jak przy stresie u osób yy, młodszych. Często depresja u osób starszych prowadzi do samobójstw i prowadzi do nich częściej niż w przypadku osób młodych. Więc to jest bardzo ważne, że jeżeli widzimy u naszego seniora, u babci, dziadka, kogoś bliskiego, że zaczyna się robić apatyczny i przejawia któreś z tych objawów, może warto się tym zainteresować, bo to nie musi być demencja czy po prostu starość, tylko mogą to być wczesne objawy depresji. Czasem też jest mylona z żałobą, ale jeżeli wasz bliski nie przechodzi akurat żałoby, to warto się zainteresować, może spróbować zorganizować jakąś pomoc, chociaż często osoby starsze nie są zbyt chętne do tego, żeby pójść do psychologa. Ale może uda się na przykład namówić babcię czy dziadka. Co jest istotne? Część leków u osób starszych ma działanie depresjogenne. I są to leki hipotensyjne, kortykosteroidy, antagoniści wapnia, leki przeciwnowotworowe i psychotropy. To są generalnie te leki, które mogą wywoływać objawy depresyjne. No i należy też pamiętać, że w depresji, tak samo jak w manii, mogą się pojawiać y, jakieś zachowania psychotyczne, czyli mogą się pojawiać omamy, ale mogą się też pojawiać y, problemy takie natury nihilistycznej, czyli właśnie człowiek zaczyna y, robić się abnegatem, zaczyna być na nie, zaczyna nie dostrzegać wartości życia, ewentualnie pojawiają się myśli samobójcze, myśli hipochondryczne, które są absurdalne, czyli mają wrażenie, y, w ogóle te myśli wtedy mają charakter absurdalny, czyli jest wrażenie, że wszystko mi dolega, zaraz umrę, żyć mi się nie chce, jakieś tego typu rzeczy, które po prostu już, y, już można sklasyfikować jednak bardziej jako psychotyczny, czyli oderwany od rzeczywistości, niż wynikający e, stricte jakby z samej, samej depresji. Jeżeli widzicie, że wasza bliska osoba ma jakąś bardzo silną hipochondrię, związane z tym poczucie, że właśnie zaraz umiera, yy, że nie chce jej się żyć, że pewnie lepiej by było się zabić, nim stanie się jej coś gorszego. Jeżeli jest zbyt pobudzona, zbyt apatyczna, nagle się zmienia, to pamiętajcie, że warto zasięgnąć pomocy specjalisty, dlatego że co prawda epizod, zwłaszcza depresyjny, nieleczony, w końcu kiedyś mija, ale może też przerodzić się w przewlekłą depresję, co będzie no, bardzo bolesne dla, emocjonalnie dla waszych bliskich i dla was również. No i czasami może się niestety zakończyć udanym samobójstwem, znaczy udanym, no w sensie samobójstwem, a nie tylko próbą, a na pewno nie chcielibyście dla waszych bliskich tego. Pamiętajcie, że seniorzy potrzebują często więcej wsparcia niż y, osoby młode, bo jest im po prostu ciężko.
Również emocjonalnie, przez to, że też mają gorszy kontakt z otoczeniem, bo troszkę nie dosłyszą, nie dowidzą. Często młodzi ludzie nie mają czasu i cierpliwości do nich. I oni naprawdę czują się z tym strasznie. Więc czasem warto użyć troszkę empatii i zastanowić się nad tym, jak my byśmy się czuli, gdybyśmy po prostu byli wysadzeni z siodła życia, a ktoś traktowałby nas nagle jak coś niepotrzebnego. Także pamiętajcie, spróbujcie mieć czasem dobre słowo dla babci, dziadka, uśmiechnąć się lub może do starszej sąsiadki, oni mogą tego potrzebować. A jeżeli widzicie, że dzieje się coś niepokojącego, spróbujcie porozmawiać, dowiedzieć się. Czasem możecie być tą pierwszą linią pomocy, żeby po prostu taką osobę wesprzeć i czasem to może uratować życie. Trzymajcie się, kochani. Pa!